Questions here about phobias?
Czy ktoś z widowni ma jeszcze jakieś pytania na temat fobii?
I've got a phobia of finishing too early.
Ja mam fobię przed zbyt wczesnym kończeniem spotkań.
Yeah. <laughs>
Czy jest coś takiego jak lęk przed uchodźcami?
A phobia, that's a really good question.
Lęk przed uchodźcami to dobre pytanie.
A phobia for refugees. Of course there is.
Oczywiście, że może istnieć taka fobia.
A phobia that these are just imported Muslims, terrorists, Tamil Tigers which have come from Sri Lanka into our midst.
Tak jak lęk przed muzułmanami albo tamilskimi tygrysami ze Sri Lanki, którzy przeniknęli do naszego społeczeństwa.
But, you know, sometimes, how many people here, we've got lots of Vietnamese here, Vietnamese refugees.
Mamy też wielu uchodźców z Wietnamu, którzy przypłynęli łódkami.
And these are people who came in boats, the ones who made it.
I spójrzcie, jak wspaniały był ich wkład w społeczeństwo australijskie.
And what an incredible, wonderful service they've given to Australia. They had all these great, I mean, Vietnamese jokes when I was young about, you know if a Vietnamese burglar has stolen from your home because they do your kids' homework when they're burgling as well.
Nawet w żartach to widać. Po czym poznajesz, że złodziej, który się włamał, był Wietnamczykiem, bo poza tym, że coś ukradł, odrobił też pracę domową twojego dziecka.
<laughs> They were really working hard. Australian, New Zealander and Vietnamese, and then a three-flat apartment.
Albo zawala się kilkupiętrowy budynek.
You know, the apartment falls down because badly constructed. Who survives?
I kto przeżywa?
The Vietnamese family survived because they're all out of work or at school.
Wietnamska rodzina, bo wszyscy byli w pracy albo w szkole, kiedy Australijczycy się obijali.
<laughs> Australians were at home, New Zealanders at work. <laughs> Totally racist, but you know, there was actually some reason for that.
To rasistowskie dowcipy, ale jest w nich ziarnko prawdy,
<laughs> And obviously the reason was because, you know, the Vietnamese refugees were working really hard.
bo Wietnamczycy rzeczywiście bardzo ciężko pracują.
And if somebody has, this is my personal view, if they have the, you know, the guts and the incentive, they work really that hard to even get here, that, you know, if you give them a visa, they can make something out of their life.
To moja osobista opinia, ale myślę, że jeśli ktoś pracuje tak ciężko, żeby się tu w ogóle dostać, to jeśli mu się uda i dostanie wizę, to pewnie ułoży sobie życie.
You know, they haven't had it easy. And whatever chances they're given, they take it with both hands.
Tym ludziom nie było łatwo, więc wykorzystują każdą szansę i daleko zachodzą w życiu.
And they just really make an incredible life.
Spotkałem się z wieloma wietnamskimi buddystami, którzy dostali się tutaj na łódkach.
And I've seen that to some of the, especially the Vietnamese community, because they're Vietnamese Buddhists, the ones who actually made it here in the boats.
Byłem w ich domach i widziałem, czego się dorobili z absolutnie niczego.
Because I've been to their homes and their families, and they've done absolutely brilliantly from nothing.
Kiedy tu przyjechali, nie mieli dosłownie nic.
They didn't come with, even their clothes on their back were taken off.
To niesamowite, ile potrafili osiągnąć, startując z takiej pozycji.
And they just came here with nothing, and just what they've done with that is incredible. So, you know, sometimes it's almost like a filter.
I gdy tylko dostają wizę i pracę, to zawsze świetnie sobie radzą i mają w sobie dużo wdzięczności.
If they manage to get to this place, you know, I would actually give them sort of a visa, get to work. They always make a great job of it. And they'd be so grateful. That's my thought anyway.
Przynajmniej ja to tak widzę.
You may have some other problems. The problem is, you know, dying in the ocean if they don't make it, which is a problem.
Mają inne problemy niż my, na przykład śmierć w oceanie, jeśli nie uda im się dopłynąć. To spory problem.
But it's a difficult one. There's a phobia and a fear.
Lęk przed imigrantami, przed tym, że przejmą Australię, istnieje.
You know, they're taking over Australia. Sometimes it nice to be taken over by people who work hard.
Czasami to dobrze, jeśli jakiś kraj jest przejęty przez ciężko pracujących ludzi.
It's so hard for me to get an electrician or a plumber down at Serpentine.
W Serpentine trudno o elektryka albo hydraulika.
You know, it's okay for you guys here. Is it hard to get an electrician here?
Tutaj chyba jest inaczej. Czy macie tu problem z elektrykami?
Well, yeah, it gets well in. So that's why you should, you know, any electricians in boats, you should be given a visa straight away.
W każdym razie, jeśli przypływają jacyś elektrycy w łódkach, trzeba im zaraz dać wizy.
<laughs> Maybe that's totally sexist.
Kiedyś będę miał kłopoty przez mówienie takich rzeczy, ale nie cierpię przez to na żadne lęki, bo jutro i tak opuszczam kraj, więc mogę dziś mówić, co mi się podoba, bo kiedy wrócę i tak wszyscy już o tym zapomną.
I get in big trouble sometimes, some of the things I say. But I've not got a phobia of getting into trouble because tomorrow morning I'm leaving the country. So I can say whatever I like tonight because by the time I get back, you'll be probably forgotten it. <laughs> Any other comments or questions for this evening?
Jeszcze jakieś pytania? Jeśli nie, to możemy kończyć.
Okay, very good. So it's almost 9 o'clock now, so we can finish off.
A jeśli ktoś miałby jakieś pytanie, to może przyjść i zadać je po zakończeniu spotkania.
And any other questions you come and ask me afterwards, please don't come up for too long, because it's an early flight.
Ale nie przedłużajcie tego, bo jutro mam wczesny wylot.
I've got to get up at about 3:30 tomorrow morning to leave at 4 o'clock to go to the airport.
Muszę wstać o 3:30 nad ranem i jechać na lotnisko.
So it's a very hard life as a monk, but I enjoy it.
Ciężkie życie mnicha. Ale mnie się podoba. Dobrze, teraz złóżmy wyrazy szacunku Buddzie, Dhammie i Sandze.
Okay, let's pay respects to Buddha Dharma.
Czytała Sylwia Nowiczewska.